Zachęcam do oddania krwi. Żyć w poczuciu, że być może dzięki temu, że ja dzisiaj oddałem krew, mogłem uratować komuś życie, zapobiegłem ludzkiej tragedii i żyć z takim poczuciem, no jest pięknie. Dlatego piękna pomocy drugiemu człowiekowi warto przyjść na tą akcję.
Mowa tu o akcji organizowanej po raz drugi przez klub TS Podbeskidzie wspólnie z Polskim Czerwonym Krzyżem, Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Katowicach, Teatrem Polskim oraz Galerią Sfera.
Chcemy tą akcję, która w zeszłym roku sporym odzewem się cieszyła, powtórzyć. Odbędzie się ona w Galerii Sfera. Zmieni się troszeczkę miejsce, bo w zeszłym roku to była Galeria Druga, w tym roku będzie to w Galerii 1 od strony parkingu dla samochodów. Natomiast różnego rodzaju atrakcje, występy aktorów Teatru Polskiego, grupy tanecznej, pokazy pierwszej pomocy będą się odbywały w pasażu Galerii Pierwszej.
Krew może oddać każda osoba, która ukończyła 18 lat, nie przekroczyła 65 roku życia. Osoby, które pierwszy raz, szczególnie te, które pierwszy raz, bo one nie wiedzą o tym, chcą uczestniczyć w tej akcji, serdecznie zapraszamy po spożyciu lekkiego posiłku. Nie przychodzimy na czczo, spożywamy posiłek niezbyt bogaty w tłuszcze, wypijamy dzień wcześniej większą ilość napojów, myślę tu o wodzie mineralnej, o herbacie, o jakichś sokach, nawet kakao. I tak przygotowanym warto przyjść na tę akcję. Ponadto prosimy o zabieranie ze sobą dokumentu stwierdzającego tożsamość. Tam, gdzie jest PESEL, tam, gdzie jest zdjęcie, bo tylko to może nas dopuścić do akcji krwiodawstwa, jeśli lekarz zakwalifikuje w dniu akcji.
Główną częścią akcji będzie zbiórka krwi prowadzona 15 października w godzinach od 10 do 15.
Chcemy podziękować za ten wspaniały dar krwi każdemu, kto odda swoją krew. Przypomnijmy, że można oddać 450 ml i w pewien sposób dziękując za to, tak jak możemy, wspólnie z naszym partnerem klubowym, czyli z Teatrem Polskim, ufundowaliśmy bilety na mecz Pucharu Polski, 1/8 Pucharu Polski pomiędzy Podbeskidziem a Śląskiem Wrocław, który odbędzie się we wtorek w Bielsku Białej, lub bilet na dowolnie wybrany spektakl w Teatrze Polskim.
Nietrudny to wybór, stadion albo teatr?
No myślę, że dla niektórych to może być rzeczywiście wybór dość trudny, ale myślę, że każdy z kibiców dokona go i będzie odwiedzał zarówno, bo taka jest nasza inicjatywa, przypomnę, że od ponad roku współpracujemy z teatrem, żeby te osoby, które to można powiedzieć, że pierwsze są, że to są dość rozbieżne środowiska, ale chcemy te osoby, które przychodzą na stadion kibiców, zachęcić do udziału w spektaklach Teatru Polskiego oraz w drugą stronę te osoby, które chętnie chodzą do teatru, chcemy także zapraszać na mecze piłkarskie Podbeskidzia.
I udaje się nam to do tej pory dość, dość ciekawie, a to myślę, że będzie kolejna właśnie taka forma, żeby tym razem na przykład kibiców, którzy mają karnety i w związku z tym nie muszą już kupować biletu na mecz Podbeskidzia, żeby zaprosić do teatru. I takie osoby nie będą miały wtedy problemu z wyborem i myślę, że chętnie wybiorą się na teatralny spektakl.
Uczestnictwo w akcji może być początkiem drogi do uzyskania uprawnień honorowego krwiodawcy.
Krwiodawca, który otrzymuje tytuł zasłużony honorowy dawca krwi, a taki tytuł otrzymuje dawca mężczyzna po oddaniu 6 litrów krwi, pierwszy tytuł dostaje i pani po 5 litrach. Jeśli posiada taki tytuł zasłużony honorowy dawca krwi, to na mocy ustawy sejmowej nabywa uprawnienia do otrzymywania leków z grupy podstawowej uzupełniającej za darmo, bądź leki, które w tej grupie są, a objęte ryczałtem. Dopłacamy tylko różnicę ryczałtu. Ponadto również na mocy ustawy sejmowej, i to nie jest przywilej, tylko ustawa to reguluje, nabywamy uprawnienia do przyjmowania w zakładach opieki zdrowotnej publicznej i niepublicznej bezwzględnie poza kolejnością.
Przypomnijmy, podczas inauguracji akcji w zeszłym roku krew oddały 72 osoby, czego efektem było zebranie 32 litrów krwi.